Przodkowie. Niech nie zniechęca cię myśl, że jesteś na tym świecie osamotniony. Chcę ci przypomnieć, że masz wielu kibiców wśród dusz, które należą do twojej linii rodowej twoich przodków. To oni codziennie przesyłają ci miłość i wsparcie. Przodkowie nie zakończyli swojej misji wraz z końcem ziemskiego życia. Po tamtej stronie mają swoje zadania i wyzwania. Ich decyzje, choć podejmowane w dobrej wierze, nie zawsze były idealne, podobnie jak twoje. Ich działania wciąż wpływają na twoje życie. Karma rodowa nie musi być ciężarem. Możesz ją uzdrowić, wnosząc do swojego życia miłość, wybaczenie i pozytywną energię. Jeśli czujesz żal wobec któregoś z przodków, skoncentruj się na swoim sercu i powiedz: wybaczam ci i kocham cię. Kropka. Nie chodzi o ocenianie przeszłości, ale o uwolnienie się od złych emocji, które blokują twój rozwój. Praca z linią rodową wymaga wybaczania na głębszych poziomach, ale przynosi uzdrowienie zarówno tobie, jak i twoim przodkom. Świat przodków to mądrość i miłość, z których możesz czerpać. Proś ich o pomoc w modlitwach, rozmowach w sercu lub podczas sesji mediumistycznych. Często ich wsparcie przychodzi niespodziewanie, ale zawsze we właściwym momencie. Jeśli czujesz wdzięczność wobec swoich przodków, wyraź ją. Twoje dobre słowa i miłość sprawiają, że ich dusze świecą w światach duchowych milionem kolorów. Pewnego dnia i ty dołączysz do grona przodków, wspierając przyszłe pokolenia. Nie zamykaj się na ich pomoc, dzięki łączności z nimi twoje życie może się wzbogacić w nieoceniony sposób. Pamiętaj, że przodkowie są zawsze przy tobie, wystarczy, że otworzysz się na ich obecność. Wróżbita Łukasz Wencka.